Rozdział 12. Jaźń. Jeśli jest się drogim samemu sobie, należy siebie pilnować. Człowiek mądry niech nie przerywa czuwania podczas żadnego z trzech okresów nocnej straży. Wpierw powinno się samemu ugruntować w tym, co jest właściwe, dopiero potem należy pouczać innych. W ten sposób mądry człowiek nigdy nie dozna nagany. Winno się samemu czynić to, czego czynienia uczy się innych. Gdy ktoś szkoli innych, to sam powinien być samoopanowany. Panowanie nad samym sobą jest prawdziwie trudne. Każdy sam jest prawdziwym obrońcą samego siebie. Któż inny mógłby być tym obrońcą? W pełni panując nad samym sobą, zyskuje się mistrzostwo trudne do osiągnięcia. Zło, które nieroztropny człowiek czyni sam z siebie, zrodzone z niego samego i przez niego samego stworzone, niszczy go niczym diament kruszący inny twardy klejnot. Tak jak pnącze w dżungli dławi drzewo, na którym rośnie, tak zdeprawowany człowiek szkodzi samemu sobie tak, jakby życzył mu tego jego nieprzyjaciel. Łatwo robić rzeczy, które są dla nas złe i szkodliwe, lecz niezmiernie trudno czynić rzeczy, które są dobre i korzystne. Kto z powodu zdeprawowanych poglądów szkaluje nauki arahatów, szlachetnych wiodących prawe życie, ten głupiec, niczym trzcina bambusowa, wydaje jedynie owoce swej własnej zguby. Samemu czyni się zło, samemu sprowadza się na siebie skalania. Samemu można zło odwrócić, samemu można samego siebie oczyścić. Czystość i nieczystość zależą od nas samych, nikt nie może oczyścić drugiego. Niech nikt nie zaniedbuje własnego dobra na rzecz czyjegoś dobra, jakkolwiek wielkiego. Jasno rozumiejąc swój własny dobrobyt, winno się być nastawionym na czynienie dobra.